Wszędzie jest.
A jakie w ogóle mi mieczek pokazuje? Netherite?
Nie widzę.
Okej, no bo i w ogóle na grupce ktoś gada w ogóle. No nie, dobra, nic już. No nie, dobra.
Kurde, muszę zrobić nowe. Przypadkowo usunąłem, ja pierdzielę. Przechwytywanie ekranu. Ja. Automatycznie duplikacja pulpitu. Dobra, już, już powinno być. O.
Nie, by musiał namówić takiego jednego kolegę, czy by naszym był ochroniarzem.
Ale jak to, żeby był naszym ochroniarzem, bo za bardzo nie wiem. Jak minie.
Żeby nas ratował, jakbyśmy dodali.
Wyłączyłem. A. Coś tam tam shulkera widzę.